Koleje Wielkopolskie do Koła tym razem. A Koło to niedaleko, to szybko dojedzie. Troszkę zaśnieżony, ale jest. Za chwilkę z tego peronu również podjedzie kolejny pociąg. Tym razem nowej relacji Kraków Główny, yy, Szczecin Główny, Sukiennice. No, na nasze koleje wielkopolskie do Koła. Już tak mi brakowało, kochani, Konina, nagrywania w Koninie. Ostatnio, jak wiecie, z fanpage'a byliśmy na wyjeździe i tak przy tym postanowiliśmy dzisiaj sobie raz w miesiącu odluzować się i jechać sobie gdzieś trochę, zrelaksować się, nagrywając sobie pociągi, czy po prostu po prostu zmienić otoczenie. O. I tak właśnie w styczniu postanowiliśmy sobie zrobić taki sobotni wypadzik na P K P, przy okazji się parę rzeczy dowiedzieć, co, co chcieliśmy, już się dowiedzieliśmy, wiemy wszystko. Także o, mamy gwizdek, za chwilę pojedzie sobie dookoła. I ruszyli. Pozdrowienia dla drużyny konduktorskiej, maszynisty.